Dobra, chłopaki, dawać gramy.
Gramy, gramy, jedziemy, jedziemy. Już do niego, jak najszybciej.
Marcel, co można
Już się ustawiamy, drużyna się ustawia, pokazuje się bramkarzowi.
Albo
Kuba, idź bardziej do przodu. Kuba, Kuba, idź do przodu. No graj, Mateusz.
Skup się tu na meczu.
Dawaj, lecisz, Kuba.
Daj dwa, trzy kroczki do przodu.
Dawaj, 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 od razu walka. Czerwony.
Przez piłkę.
Igor, wróć, Igor do tyłu, Igor, wróć.
Maciek jest z tej strony pola.
Tam Igor stój, tam Igor stój. Dawaj, Wojtek, leć, leć do, leć do niego. Dawaj, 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 zabierz mu, zabierz mu, zabierz mu. O, dobrze.
Dawaj, dawaj, jeszcze, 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 gramy, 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 gramy.
Już do niego, do niego, do niego, do niego, już.
Super!
I każdy pilnuje swojego zawodnika, tak każdy pilnuje. Każdy pilnuje.
Dawaj, dawaj, dawaj. Już Maćka.
Już do niego, Stasiu, już Stasiu atakuje.
Osada, daj dawaj, dawaj, dawaj. Bez przesady, nie? Żeby cię nie zaskoczyli.
Spokojnie, głowa do góry.
Dawaj, dawaj, Kuba, idź tam, Kuba, idź tam.
Tymuś, odwróć się do mnie, chodź, Tymek! Tutaj, Tymek, zobacz, tu musisz być. Już do niego, zabieramy.
Jedź i szukaj.
I spróbuj, spróbuj.
Super.
I mocno
Połóż piłkę. Stasiu, pokaż się z przodu.
I do przodu, do końca.
No wyjdź z piłką, wyjdź z piłką, wyjdź z piłką. No jedź, graj do przodu. Mocniej, mocniej, mocniej. I wracamy, i powrót, i powrót, i powrót za nim.
Świetnie, brawo!
Nie daj się minąć.
Pięknie!
Jedź, jedź. Stasiu, do lewej, Stasiu, do lewej.
No, gonimy go.
Każdy, Wojtek, Wojtek. Idź, Kuba, Kuba, idź. Idź tam do niego.
Słucham.
Szukaj, szukaj.
Świetnie.
Jeszcze raz to samo.
Powrót, powrót, powrót.
Gramy.
Dobrze.
Graj, graj, Maciek, graj.
Tamci biało i, i no, ciemno-czerwoni, a ci?
Dawaj.
Szybciej strzał, szybciej strzał.
Dawaj, Stasiu, za nim.
Rzut rożny, rzut rożny.
Dobrze, graj, graj, Stasiu, graj.
Szymon gra, Szymon gra. Wojtek tak na środku stój.
Dobra, Wojtek, Wojtek.
Maciek! Jest zawodnik czerwony.
Graj, leć, Stasiu, leć, leć, leć na niego, leć.
Dawaj Maciek. Brawo.
Tak jest, leć do końca.
Ich jest tak mało!
Świetnie.
Połowa ich nie gra.
Dawaj do końca. Dobra, pilnujemy.
Połowa ich nie gra.
Każdy pilnuje. Igor, zostań z tyłu. Kuba. Wojtek, Wojtek.
Świetnie.
Tam, tam.
Czerwony.
Dajesz!
Dawaj do niego, goń za nim, goń za nim, goń za nim, goń za nim.
Brawo! Super.
Aut nie widzę.
Dawaj. Maciek, ale wracaj od razu.
I co robimy?
Dawaj Maciek.
Nie, Igor zostań. Tu Kuba. Wojtek tam na środek.
Brawo!
Dawaj, dawaj do niego. Już do niego. Już, Stasiu leci.
Do niego.
Wracaj, wstawaj, wracaj.
Czekaj.
Dawaj, Stasiu, leć, leć, leć.
Leo!
Dawaj, dawaj, super. Gramy. Dobra, graj, wstajemy, wstajemy, brawo.
Leć, Stasiu. Do końca.
I teraz do przodu.
Do przodu leć!
Brawo, brawo, brawo.
Bo idziemy na pizzę.
Dawaj, dawaj.
Graj, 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 wychodź, wychodź!
Wracamy, wracamy, wracamy. Szybki powrót, Kuba. Dobrze, Igor, wracamy, wracaj. Wojtek, pilnuj. Kuba, pilnuj, Kuba z tyłu.
No, teraz
Tak jest, lecisz.
Super.
Lecisz sam, lecisz. Tutaj sam mogłeś, Igor, iść.
O, brawo!
Dobrze! Wróć, Igor, Igor, wróć.
Szybki, że on tam
Kuba do niego, do niego, do niego.
Czerwonych.
Kładak, no ale trafił sobie.
Myknij pod nogami.
Tak.
Dobra, i już, już się ustawiamy, już się ustawiamy. Kuba, idź do przodu, Kuba, idź do przodu.
Dawaj, dawaj,
Graj przód, graj przód, graj przód, szybciej, szybciej, Igor, szybciej przód.
Lecisz, lecisz!
Pomóż, pomóż, bramkarz!
Szybko! Nie było, ale...
Brawo, Tymek, brawo, chłopaki.
Brawo, ale...
I uwaga, Maciek pola do mnie, Maciek pola do mnie.
Ustaw, brawo.
Wchodzicie, wasza dwójka.
Graj Kosa, piłkę graj!
Łatwo nas nie wezmą, nie?
Dawaj!
Pilnuj!
Nie, ale było blisko.
Pilnuj pary!
Tu prawa strona jest.
Julek, lewa jesteś!
Dobra, gramy, gramy. Gramy, gramy.
Julek, lewa, dawaj!
Stasiu, powalcz tam! Dawaj, Fabian, dawaj do niego.
Dawaj, dawaj!
Hop, nie daj mu iść tędy. Nie daj mu iść tędy.
Do boku, do boku, do boku! Walka!
Dobra.
Julek!
Brawo za akcję, super akcja!
Dobra. Stasiu, Stasiu, Stasiu!
Dawać, gramy jeszcze!
Zmiana. Lewa, lewa strona. Tamta.
Tego nie ma?
Za Maćka wchodzisz, dobra?
Dobra, dobrze, chłopaki. Dawaj, piona.
Dobrze, gramy, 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 gramy. Na swoje, na swoje pozycje.
Leć sam.
Tak?
Leć!
Dawaj, Julek!
Nasz aut. Zacznij z autu. Ty, Igor, tutaj zostajesz.
Gramy!
Max, idź tam, Max! Szukaj tam miejsca dalej. Tam idź. Trochę musisz odejść, niebieski, ten.
Dawaj!
Czerwony za szybko.
Wiktor!
Wiki!
Max, tamta strona jesteś. Zobacz, to jest twój zawodnik tam.
Gol! Pani! Wracajcie!
Wrac, powrót, szybki powrót.
Jedź, Julek!
Szybki powrót.
Julek out!
Dobrze.
Chodź, Maksiu, Maksiu, dawaj.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, Paweł. Do boku, Igor, do boku, nie do środka.
Matylda, trzeba było dobijać.
Tymek, chodź, weź picie jakieś i chodź na chwilkę.
Dobra, poczekaj.
Igor.
Mati, gramy!
Tymek!
Temu.
Gramy, gramy!
Igor, do boku, tak?
Już.
Chodź, Tymek.
Przyniesiesz mu z plecaka wodę?
I do przodu.
Tym kolorowym plecakiem.
Pilnujemy każdy swojego. Igor, podejdź tam, podejdź tam, Kuba, podejdź.
Brawo!
Wiktor, patrz! Wiki!
Dawaj.
Tak, myślę, że też dzisiaj dobrze, nie?
Biegnij, Kuba, biegnij.
Słuchaj, zero zero to jest i tak to to jest zero zero ze wskazaniem na nasz.
Nasz aut. Nasz aut. Kuba, Kuba, Kuba. Graj przód, Fabian. Dawaj, dawaj, dawaj. I pilny, Max, ty jesteś tamta strona cały czas. Po co ty tu chodzisz? Max, Max.
I do boku.
Do piłki, Fabian, do piłki, do piłki.
Do boku. Zabieramy piłkę i do boku.
Do piłki, do piłki szybciej.
Podanie.
Szybko odbiór, szybko odbiór. Graj przód, graj przód.
Biegnij, Kuba.
Gramy. Brawo. Gramy, nie widzisz? Trzeba biegać i strzelać, a nie.
Każdy pilnuje swojego. Max, masz dwójkę z tyłu. Max, zostań tam, patrz, masz, ty pilnuj tam.
Chłopaki, cztery minuty macie.
Jeszcze chwilkę odpocznij, zaraz wchodzisz.
Gramy. Gramy, Ma Matylda, doskok. Matylda, dawaj.
I teraz mocno, do przodu Gideon. Świetnie, brawo. Dobrze, i cały czas do przodu.
Zasuwaj nogę, nogę, zasuwaj, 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 wsadź nogę, wsadź nogę.
Brawo!
Nie!
Fabian, rusz się tam.
Świetnie!
Fabi!
Za nim, za nim gonisz, za nim gonisz, gonisz za nim.
Brawo!
Fabi, gol!
Graj, lecisz, dwójka jest. Leć, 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 szybciej.
Sam! Sam!
Strzelaj!
I wróć Igor, wróć Igor!
Wróć się!
Piękna akcja, super chłopaki!
Szukam do boku, szukamy się!
Ekstra!
Dobra, dobra.
Dawaj, jedź!
No i teraz wracamy szybciutko.
Twoja Igor, graj przód.
Dobra, zabieramy piłę.
Dawaj. Powrót, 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 chłopaki!
Trzeba było jeszcze podejść.
Świetna obrona. I do przodu.
Szybciej Igor, szybciej graj już. Nie Igor, masz szybciej graj. Graj już. Gol.
Tymek, chodź.
Nie pilnujemy.
Uwaga, Szymon, Szymon.
Fabian, Fabian, podejdź tu. O, i już Kuba, atakujesz go. Jeden, Max, ty nie, ty lewa strona.
W środku. Ale tu patrz teraz pilnuj, bo oni mają piłkę. Tu patrz, pilnuj teraz. Pary, łapiemy, nie wytrzymamy.
Dobra.
Brawo Tymek!
Super!
Dawaj, Kuba, dawaj.
Świetnie, brawo!
Dawaj, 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 do końca.
Nie ma teraz!
Dawaj, jedź!
Dawaj, dawaj!
Podejdź jeszcze!
Dobra, i pilnuj, Max, pilnuj. Fabian, pilnuj po prawej.
Szymon, Szymon, do środka boiska. Na linię.
Każdy bierze jednego czerwonego.
Zostań tutaj na środku, tak mniej więcej. O, chodź, chodź jeszcze.
Dobra, powrót.
Jeszcze, jeszcze.
Igor!
Dawaj, Igor, graj przód już, graj przód. Igor, szybciej, powrót.
Dawaj, szukaj, szukaj Julka.
Fabian, powrót.
Julek do piłki.
Idź za nim, Fabian, leć za nim.
Out będzie chyba.
Leć za nim, tak jest, brawo, Fabian.
Albo nie.
Brawo, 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 brawo.
Prowadzaj Pola, dawaj, gazu.
Kuba!
Pola, dawaj.
Świetnie.
Pola, nasz był out, a ty zostawiłeś piłkę.
Dasz radę?
Gramy.
Wody, picia, herbaty.
I do przodu.
Pola, nasz był out, a ty zostawiłeś piłkę. Gramy.
Wody, picia, herbaty.
I do przodu.
Uwaga.
Już wracamy troszkę, cofamy się do
Julek do przodu, Julek do przodu, jedź.
Max, idź tam na lewo.
bramki naszej. O i teraz. I dawaj Tymek, do piły.
I graj, i graj. Chodź Kuba, idź
Świetne
Dawaj,
Kuba w przód.
podanie.
dawaj, dawaj.
Brawo, jeszcze raz, super.
Spokojnie, spokojnie.
Idzie.
Świetnie.
Tak.
Szukaj, masz Szymona. Super.
Próbuj, Maksiu.
Dawaj Julek, do piłki. Nie czekaj na piłkę.
Kuba, Kuba.
Świetnie, Tymon.
Kuba. Tutaj, piłka tu, ustaw piłkę. Tam gdzie jest Fabian, ustaw. Chodź tam do bramki, chodź tam do bramki.
Szymon, chodź, zmiana.
I już prowadzisz, już biegniesz do przodu.
Podaj! Jedź!
Brawo.
Dawaj.
Wyprzedzamy. Świetnie, Max.
Już, Max, lewa strona.
Brawo.
Dawaj.
Max, lewa strona, lewa strona.
Bardzo dobrze.
Gdzie jest lewa strona?
Widziałeś kiedyś prawdziwą gąsienicę? Ej, widziałeś gąsienicę?
Ekstra gramy.
Ale chyba nie taką długą, nie?
Super! Maciek! No Julek, biegnij w pole karne, nie stój tam tak.
Dobrze.
To jest cała gąsienica.
No i dawać, i wracamy.
Nie?
Super! Super Julek!
Widziałeś duże?
Szukaj do boku, szukaj do
Już, podchodź, hop.
Albo matka, albo ojciec.
Hop.
Nie, nic nie naciskaj.
Fabian, Fabian. Idzie.
Jedziesz! Tasu!
Brawo!
I już. Ustawiamy się na swoich pozycjach.
Jo!
Hop.
Dobra, dawaj Kuba.
Wprowadzaj, wprowadzaj,
Wprowadzaj, wprowadzaj! Wprowadzaj ze strzałem! Wprowadzaj ze strzałem! Jeszcze!
Biegnij, Stachu! Biegnij, Stachu!
Tak szybki tak leciał. Jak tak?
Za nim Fabian, za nim, za nim, za nim, za nim.
Świetnie!
Przód, przód, przód.
Tak, tak, no. Ale on się w ogóle nie boi, nie? W ogóle, w ogóle nie ma takiego lęku.
Nie, nie widziałem. Ale tu jest duża.
Do piłki, Wojtek, do piłki, dawaj. Dobra, graj,
No, widziałem taką.
graj.
Sędzia jest tu. Sędzia tu już. I już za chwilę jest koniec.
Dobra. Podziękujcie sobie, podziękujcie
Brawo! Dziękować!
Jeden, jeden, nie najgorzej. Widziałem tą dżownicę.
Dawać chłopaki, idźcie tam.
Storm, zapraszam.
No dosłownie, to jest matka.